Hej, tu ja Magda i ja Weronika. Dzisiaj nagrywamy tag Kto. Tak.
I tu jest Weronika. Tu jest Magda.
Dobra, to dawaj pytanie.
No to tak. Kto spędza więcej czasu w łazience?
Tak, zdecydowanie.
Zdecydowanie. Kto jest bardziej oszczędny?
Też nie wiem.
Ja mam kasę i zaraz lecę do sklepu.
<laughs> Ja mam kasę i czekam na coś pożytecznego.
No właśnie. Kto ma lepsze poczucie humoru?
Dobra.
Tak, to jest obie, bo my jak coś palniemy, to kto ma lepszy styl ubierania się?
Ja lubię swój styl.
No dobra, te leginsy nie pasują do tych butów. Kto ma większe powodzenie u płci przeciwnej?
Ponieważ ja nie podrywam chłopaków, nie podchodzę do nich i cześć, jesteś taki przystojny.
Nie robię tak! Kto więcej śpi i jest większym leniem? Ty jesteś większym leniem, dłużej śpisz. Dobra, masz, Weronika.
<laughs>
Kto ma więcej znajomych?
Ja.
Kto jest mądrzejszy? Ja jestem mądrzejsza.
<laughs> Ja jestem mądry.
Dobra. Kto lepiej gotuje? Kto jest ładniejszy? Ty jesteś ładniejszy. Dobra, masz.
Ale czemu?
No to co? Kto lepiej tańczy? Nie, <laughs> Magda lepiej tańczy, ale to w ogóle się rusza. Kto ma ostatnie zdanie?
A czemu ostatnie? Jak to ostatnie?
Czyli takie z kropką na końcu. Czyli jak coś powiesz, to już nikt nie może dopowiedzieć nic. Coś takiego chyba.
Ja.
Dobra. Kto podejmuje decyzję?
Ja!
Ja też.
No bo, no nie, no bo na przykład
Jak mamy jakieś wspólne, to razem.
no ale na przykład ja mówię coś tam, że to będzie źle, no to ty mówisz, dobra, no to zróbmy tak.
Dobra. Kto ma ostatnie... Dobra, kto lepiej okazuje uczucia?
Ale że jak, że... No.
Kto lepiej kłamie?
Ja!
Tak, to jest potwierdzenie, bo jak ja kłamię, to się śmieję. A jak ona coś wykręci, to... Kto ma więcej odpałów, Weronika?
Ale odpału, że...
W ogóle na lekcji w ogóle. Kto częściej powoduje do kłótni?
Dobra.
Tak, to już jest sprzed wieków. Było tak, że
Nie, nie! Tak. Dobra, myślę, że... Znaczy ja myślę, że w tym filmiku to by było na tyle, bo to takie przywitanie. No.
To cześć.
Cześć.